Witam was, to B osiem zero zero jeden, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Call of Duty Black Ops. Problem z F P S-ami został rozwiązany.
The numbers, Mason. What do they mean?
Pewnie zastanawiacie się, jeśli nie graliście jeszcze oczywiście, kto to tam jest. No, zaraz się przekonacie. Kampania. Nowa gra. Będziemy oczywiście grać na poziomie zwykłym, mm, bo na rekrucie nie mam zamiaru, bo żeby nie było za łatwo, na doświadczonym, żeby za bardzo nie ginął. Jak? Jesteście gotowi? Bo ja tak. Zaczynajmy.
Wake up. Wake up.
Where am I? Where's Reznov?
You will answer our questions. Do you understand?
Who the hell are you?
That's not important. What's important is who you are. What's your name?
Fuck you!
Where were you born?
Kiss my ass! Ah!
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska. In nineteen sixty-one, you served in a C I A assassination team known as Operation forty. Is that correct? Is that correct?
Yes.
Where's the broadcast station?
I don't know what you're talking about.
The numbers, Mason. What do they mean? Where are they broadcast from?
I don't know anything about any numbers.
What about Dragowicz? Do you remember him? Give us what we want, we'll guarantee your safety. Let's start at the beginning. Cuba, nineteen sixty-one, the Bay of Pigs. We know you were there.
No.
Do not fuck with me, Mason. I know when you're lying. sixty-one, Bay of Pigs. What happened?
We all got killed.
There's no use lying, Mason. We know you went in with Woods and Bowman.
Woods. Bowman.
Dragowicz. Do you remember Dragowicz?
Castro. We went in to kill Castro.
The police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Woods. Been a while.
Transmisja piętnaście osiemnaście, Kryptonim X-Ray, oddział Opera-, Operation czterdzieści sto siedem w Kubie.
Long enough, Carlos. You know Bowman, right?
Cel Fidel Castro.
Carlos. Mason.
Woods, Bowman i Mason spotykają się z kontaktem Santa Maria. Piąta, siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy.
So you got what we need?
Okej.
We will be in here. The plantation. My old plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
No to...
What about the evac?
You will have transport waiting for you. Just be there.
Excellent. We got company.
Saquen los papeles. Ahora.
Sal de aquí, puta capitalista.
Oye, ¿de dónde tú eres? I said, where are you from?
Just be cool, Woods. Wait.
Talking to you.
No i zaczynamy.
Everything is ready.
Gear up, boys.
Wow.
Say about the bar, Carlos.
Och, sorry za ten, tę ścinę.
No problem. My men will dispose of the bodies.
Dobra, jest trzydzieści F P S-ów, nie jest źle.
Occupants leaving their vehicles armed with shotguns.
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
W tej grze nie trzeba w ogóle martwić się o amunicję, mamy jej pod dostatkiem, tyle powiem.
We fight our way through the streets. Mason, on me. Let's go.
Niektórzy się wciąż zastanawiają, czemu dopiero teraz lubię Black Opsa, a nie wcześniej. Otóż po prostu była premiera M W trzy i chciałem zrobić to jak najszybciej. Które akurat mogłem zdobyć dużo wyświetleń na tym.
Take the right.
On it.
No i tyle, no. Dobra. Musimy się przebić.
Coño, tienen armas militares.
Wbijać przed oddziały policji.
Go, keep moving.
To jest bardzo proste, bo mamy granatniczek. A drugą broń mamy A S P. W Black Opsie do-, doszły nowe bronie,
Behind us!
które zostały zmodyfikowane, jak zresztą to widać. Albo teraz Bowman dostał. Jak główną postacią rozgrywki jest Mason i tylko Mason.
This way, into the alley. Get to the car.
Resztę poznacie po tym.
Too many of them.
Auć. Mamy biec do tego samochodu.
Tango down.
Dobra.
I will see you at the airstrip. Suerte, my friends.
Oczywiście my za kierownicą. A prawy przycisk myszy. Wow.
Get the fuck out of our way!
Ach. Oczywiście my skręcamy. Więc... Matrix.
Roadblock!
Wow. Jep.
He's fading away. Mason, you escaped from the police. The Bay of Pigs had begun. You were heading for Castro's compound.
We're losing him. Do it again. We have no choice.
There's a compound.
Okej, wróciliśmy. Trochę dalej.
Carlos and his men should be hitting the airfield.
Bo po prostu to są wspomnienia naszego Masona.
Any moment. There's a signal.
Bo śledczy coś od niego chce.
Now! Look up.
My jeszcze nie wiemy co, znaczy mm, dokładnie. On chce po prostu numery, ale Mason nie może sobie, nie wie, o co chodzi. I opowiadając to, próbują, próbuje sobie przypomnieć. A tutaj mamy piękny, piękny atak na nich.
Nice friend, get tight.
Jakie mamy tutaj bronie? Skorpiona oraz F N F A L. Robimy sobie F N F A L, ale jak skończyć do tego na amunicję.
La invasión empezó. La pista de aterrizaje está bajo ataque. Tenemos...
Oczywiście jest to coś fajnego, bo możemy znowu się wychylać zza rogu, czyli Q i E jest z powrotem.
Convoy ahead. Do not engage.
Bowman mi kogoś przypomina, tylko nie wiem kogo.
Sit tight. Let him pass.
Powiem wam tyle, że kręcę to rano, nie zdążyłem nawet jeszcze zjeść śniadania, ale już się zabrałem za kręcenie. Bo dużo osób mi napisało na P W o tym Black, Black Opsie, ale jak mówiłem, miałem problemy.
Bowman, left flank. Move out!
No i udało mi się je rozwiązać, jak mówiłem na początku filmu. A i proszę o niepisanie komentarzu, komentarzy typu kiedy Minecraft albo cokolwiek niezwiązanym z filmem, ponieważ to jest dosyć irytujące i niezwiązane z tym. Jeśli chcecie, jeśli chcecie się dowiedzieć, to piszcie albo pod tym filmikiem, bo ja patrzę na komentarze zawsze.
Castro's paranoid.
Znaczy z tego rodzaju, na przykład jeśli chcecie Minecrafta, się pytajcie pod filmikiem z Minecrafta, albo spytajcie się mnie na P W.
Good reason. Been pestering him for three years.
Ale nie pod innymi filmikami, bo to nie wiem czemu, ale to mnie irytuje za bardzo. A i nie mówcie, żebym sobie kupił nowy mikro,
Stay close.
ponieważ to jest nowy mikro, tylko po prostu czasami mam hałas w domu i wiecie, czasami hałasuję, są hałasy w domu, nie, nie da się tego jakoś wciszyć na maksa hałasu. Wezmę sobie to, mam więcej ammo do tego. Dobra. Friend fire. Nie zastanawiacie się, co zrobimy, co, za jakie ja zagrania zrobię po Black Opsie, ponieważ ja robię y, F P S i R P G, R P G, nie? To jeśli skończę tego F P S-a, czyli Black Opsa, zacznę robić y, Battlefield Bad Company dwa, a potem to już musicie się domyślać. Na pewno się domyśliliście, jeśli wam to powiedziałem, co może być po Battlefield Bad Company dwa.
We search room to room till we find Castro.
Wow. Rozgrywka w Black Opsie jest bardzo łatwa, jak zresztą widzicie. W ogóle nie dostaję strzałów, znaczy no to tam czasami się dostanie dwa, trzy strzały. A tak poza tym to gra jest nawet bardzo fajna. I miło mi się w nią grało. Kampania jest ciekawa, taka inna po prostu. Ich dotychczas to w kodach było.
Sit tight,
I mi to nawet przypadło do gustu, przyznam.
Target should be up ahead.
Jak on tam wszedł? A, tędy. Celownik A C G tu jest bardzo fajnie zrobiony, mi się najbardziej podoba z tego, ze wszystkich kodów. Uwielbiam go używać. Mi się tak podoba. W ogóle nie jest ruchliwy ten celownik. Au. Nic więcej na celowniku nie potrzeba powiedzieć, bo on jest wręcz idealnym celownikiem. Którędy? A, tędy.
Okay, stack up. We ain't got time to waste. Let's do it.
Co my tu mamy zabić? Jakie zmienione tempo? Dobra, nieźle.
Bowman, nest is empty. We're moving out.
No, szukamy tego Castro, zapomniałem.
Target should be up ahead. Roger.
Powiem wam, że krew jest tutaj bardzo ładnie zrobiona.
Get in position.
A znowu znowu z pistoletem.
Is it? You ready to make history?
Pięknie to było. What the f-?
Crazy bitch! He uses a human shield and she still protects him?
Mhm. To było teraz dopijające. Jeb, strzelbę wzięła, Jezus Maria znowu.
Let's go support is fanatical in their devotion.
A, e,
Bowman, the target is down.
a, bo mam gdzie indziej poszedł, zapomniałem. Chociaż nie wiem, czy sobie nie wziąć R P K z tym celownikiem. Nie no, R P K za bardzo skacze.
Okay, we're on our way.
E, broń moja zniknęła.
Move up.
A to też jest R P K, tylko że bez celowniczka. To ja sobie wezmę tego bez celownika. Dobra. Więc zastanowię się, ile będę wrzucał odcinków z, z Black Opsa, bo dotychczas M W dwa, M W trzy były wrzuca po trzy. Z Black Opsa będzie wrzucanym po jednym odcinku, ponieważ misje są tu bardzo długie i sporo czasu zajęłoby mi montowanie tego. A wiecie, ja bym chciał mieć trochę też czasu dla siebie, nie? Mimo to chciałbym jak najszybciej to skończyć, więc będę starał się nawet wrzucać te odcinki w soboty, znaczy od poniedziałku do piątku, jeśli mi się będzie udawać oczywiście to. Wow!
Więc nie martwcie się. Odcinki będą, będę starać się wrzucać codziennie. Może nie o tej samej porze, ale będą codziennie. O, zabili mnie. No, pierwszy fail w pierwszej misji. Dopiero tutaj, no are you fucking kidding me? To trzeba było żydowskie. Czekajcie, aż będę w tym momencie. Okej, jestem już z powrotem. Mam nadzieję, że już nikt nie zaciupie w tym miejscu. O nie, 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 ma replaya. O, dobrze, to jest kryjówka. Możesz by... Używam trochę amunicji do granatnika i prawie już nic nie mam. Dobra, teraz nic nie mam.
Go! We're pinned down here! This ain't good. It's too many of them.
Beczki wybuchowe? Uuu.
Shit, fifty cal!
Lubię beczki wybuchowe.
Carlos' men should be here.
Jep.
Carlos, what's happening? Carlos!
Au.
Here they come, over the east wall.
O. Nie tak to miało być. Dobra.
B T R!
P T R. Jeszcze we mnie z tyłu walą, no. Och, kamper, kamper, co? Aha, ty jesteś ze mną, dobra, sorry.
God bless you, Carlos. This way, into the sugar field.
Dobra.
There's the airfield. Let's hope Carlos secured that evac. He ain't let us down yet.
A co tutaj?
Rebels are getting their asses kicked. Better get down there, hook up.
Po linie? A, tu jest lina, nie zauważyłem nawet. Chyba zejść. Zbiec nawet bym powiedział.
You secure our transport?
Albo mi tak laguje te radio od Carlosa, albo tak, albo mu tak przerywa.
We're leaving! Move it!
No raczej wiem, że się biegnie sprintem, a czy shiftem. Że jestem wyczerpany. Co ja robię? czterdzieści metrów przebiegnę. Jeszcze mi coś przed ryjem wybuchło. Oh yeah!
Give us cover, Mason!
No to się teraz zabawimy, koledzy.
Ała, ała, ała. Tylko najlepsze, bo nie wiem i nie pamiętam już, jak się misja kończy. Chociaż to będzie widać, nie? Jeb, kabum, jeb, jeb! Te wybuchy. Tam mam cysternę, zaraz ją roz-, chyba cysternę. Jeb! Jeb, wszystkich wyrzynamy, w pizdu. Nie ma! Jeb! Ach, te wybuchy, jeb!
Those fucking vehicles are blocking the runway!
What the f...
I hear you, Bowman.
There's not enough time for takeoff!
I'll deal with it.
Co? Gdzieś celownik. Jeb, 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 jeb.
Runway's clear. There's no choice, Woods. I knew what I signed up for. Gotta be fine. Just go. Get out of here.
O, o. Co to jest? Jeb. What the hell?
You're dead. We killed you.
No. You killed a double. You think we didn't know of your plan?
We always know.
Do with him what you wish, General. He's my gift to you, in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers.
He will know suffering beyond his darkest fears. I have plans for you, American.
Brzydki jesteś.
Oh, he did. Dragowicz sure did.